Przy mikrofonie Oliwia Ziemak. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu Młodzi z pasją. Dzisiejszy odcinek jest dość nietypowy, ponieważ jesteśmy w miejscu, w którym nasza gościni czuje się jak prawdziwa ryba w wodzie. Mowa oczywiście o uczennicy Z S Z numer cztery, Wiktorii Koziatek. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, cześć wszystkim, nazywam się Wiktoria Koziatek. W tym roku kończę dwadzieścia lat, a więc z jedynki przechodzę niestety na dwójkę. Pochodzę z miejscowości Parciaki, jest to około czterdzieści kilometrów od Ostrołęki. W Ostrołęce uczę się w Zespole Szkół Zawodowych numer cztery imienia Adama Chętnika na kierunku technik żywienia i usług gastronomicznych. Jestem osobą kreatywną, troszkę szaloną, bardzo emocjonalną, ekspresyjną, bardzo dobrze zorganizowaną. Lubię podróże, małe i duże. No i przede wszystkim moją największą pasją jest gotowanie. Jestem miłośniczką słodkości, dobrej kawy. No i co? Zapraszam dalej.
Zaczniemy od samego początku. Jak zaczęła się Twoja kulinarna przygoda? Wiemy, że mm, Twoje plany na przyszłość były w pewnym stopniu związane z gastronomią, ale jednak nie do końca.
Dokładnie. Wszystko zaczęło się w sumie w wieku trzynastu lat. Zaczęłam interesować się wtedy bardzo dietetyką. Byłam naprawdę w tym dobra. Mm, prowadziłam zdrowy tryb życia, tworzyłam jakieś fit przepisy, nawet, y, for fun tworzyłam jakieś diety, ale nie zawsze było tak kolorowo, bo w międzyczasie, y, popadłam w zaburzenia odżywiania. To w ogóle mam to przerobione w jakiś tam sposób, ale było takie wydarzenie w moim życiu i, i, i tutaj w ogóle mogę przeprosić wszystkie osoby, które w tamtym okresie się o mnie martwiły. Ja byłam wtedy zbuntowaną nastolatką, która nie chce pomocy i, i nie wie w ogóle, czemu każdy się mnie czepia. Ale teraz widzę, że, że, że jednak nie tylko fizycznie, ale psychicznie człowiek w ogóle podczas takiej choroby myśli inaczej. No ale ja żyję z takim przeświadczeniem w życiu, że coś dzieje się po coś i gdyby nie te smutne wydarzenia w moim życiu, nie byłabym w miejscu, w jakim jestem teraz i nie zainteresowałabym się moją wielką pasją, jaką jest gotowanie, więc coś musiało być po coś.
Idziemy dalej. Teraz zapytam Cię o kulinarne doświadczenia. To była długa droga, a była też wyboista?
Była wyboista, była kręta. W tej szkole odbyłam dwa razy praktyki, staże, masę wyjazdów kulinarnych. Odbyłam dużo kursów, szkoleń. Byłam również na różnych pokazach kulinarnych szefów kuchni i wtedy tak na poważnie zaczęła się moja wielka zajawka. Byłam pod wrażeniem po prostu produktów, smaków Nigdy w życiu nie doświadczyłam takich kulinarnych doznań i wtedy definitywnie zakochałam się w tym i chciałam być wtedy na miejscu tych szefów kuchni, którzy po prostu gotują na żywo dla publiczności. Marzyłam o tym i marzę nadal o tym, jestem po prostu zakochana. Wtedy zdecydowałam, że nie chcę się ograniczać, a jak to było wcześniej, i po prostu chcę w to iść. I brałam udział w wielu kulinarnych konkursach, szło mi bardzo dobrze, zaczęłam być bardziej pewna siebie i czwarty rok w technikum to był rok przełomowy. Moja wspaniała nauczycielka, jaką jest Ewa Okowicka-Dyl, zgłosiła mnie wraz z kilkoma uczniami do Akademii Kulinarnej. Akademia polegała na pomocy w rozwoju kulinarnym młodych uczniów szkół gastronomicznych. I po pierwszych presele- preselekcjach, wysłanych filmikach, dostałam się, dostałam się do Akademii Mistrzów Smaku by Belvedere.
I jak to wszystko wyglądało?
Jak to wszystko wyglądało? To chyba był najpiękniejszy okres w moim życiu i to, co w ogóle mnie spotkało, nie sądziłam, że dostanę taką szansę. Akademia polegała na kilkunastu spotkaniach w różnych miejscach w Polsce. Były to różne warsztaty tematyczne, kulinarne, jak i wykłady teoretyczne z wspaniałymi szefami kuchni przede wszystkim. Kurczę, nauczyłam się tylu rzeczy. Ja na pierwszych warsztatach byłam zagubiona, byłam przestraszona. Nie wiedziałam, co ja tu robię, bo sądziłam, że zajmuję miejsce komuś lepszemu, nie? Ale z warsztatu na warsztat było coraz lepiej, czułam się coraz pewniej, miałam większą wiedzę, większe umiejętności. Jeszcze bardziej uświadomiłam się w tym, że jestem na dobrym miejscu, że to jest to, co kocham, chcę iść w tym kierunku. No i zbliżyliśmy się już do końcówki. To była pierwsza edycja Akademii Mistrzów Smaku by Belvedere, która miała się zakończyć w czerwcu ubiegłego roku. No i zbliżała się małymi krokami już ta gala finałowa, na której miał zostać wyłoniony laureat, czyli najzdolniejszy student Akademii z dwudziestki czwórki studentów. No i los tak chciał, że udało mi się, zostałam laureatką pierwszej edycji Akademii Mistrzów Smaku by Belvedere.
Czyli wygrałaś projekt i co wtedy czułaś?
Boże, ja jak to wspominam, to normalnie <laughs> emocje. Nie no.
Tak, widzimy wzruszenie. <laughs>
A pierwsze, co czułam na gali, gdy usłyszałam swoje nazwisko, szok, niedowierzanie, chyba zaraz zemdleję. Drugie co? Szczęście, niesamowite szczęście.
I jeszcze większa wdzięczność. W ogóle wdzięczność. <laughs> Uwielbiam te słowo, mam wytatuowane na szyi. Eee, usłyszałam te imię i ja nie wiedziałam, czy ja mam skakać, czy ja mam płakać, co ja mam ze sobą zrobić. Wstałam z siedzenia i moja przyjaciółka, która również była ze mną w akademii, Julita Gąska, po prostu odwróciła mnie i popchnęła w tą scenę, idź, idź. Ja idę zapłakana na tą scenę. Niesamowite uczucie. Dopiero gdy weszłam na scenę, trzymałam ten puchar w dłoni, widziałam publiczność, która klaszcze, cieszy się. Ja wtedy zaczęłam dopiero wierzyć, co się stało. Eee, jako w ogóle wspaniałą rzecz, czyli wygrałam wspaniałą nagrodę, eee, którą też zapamiętam do końca życia, ponieważ był to wyjazd do Hiszpanii, gdzie odbyłam pięciodniowy staż w dwugwiazdkowej restauracji Mugaritz w San Sebastian. Na wyjeździe byłam z szefem Tomkiem Łagowskim, to jest szef restauracji Belvedere w Łazienkach Królewskich. To był bardzo, bardzo aktywny czas, wspominam cudownie. Było ciężko, nie powiem, że, że było łatwo, ale doświadczenie, które tam zdobyłam, był tak wysoki poziom w tej restauracji, to były tak aktywne pięć dni. Ja myślę, że w Polsce nie ma jeszcze takiego poziomu i długo nie będzie, ale ja jestem tak wdzięczna, że miałam okazję tam być, pracować na takich produktach i takimi technikami. W ogóle zakochałam się w fermentacji tam. Jakie rzeczy ja tam jadłam, to jest po prostu szok. A jeszcze podczas całego wyjazdu byliśmy na dwóch kolacjach degustacyjnych w gwiazdkowych również restauracjach. To było doznanie po prostu, po prostu wow, nie to, że z pięknym widokiem na San Sebastian, polecam wszystkim. Wspaniale, wspaniale było. Wyjazd był w sierpniu. I tak, skończyliśmy pierwszą edycję, ale co jeszcze mogę tak dopowiedzieć o Akademii, to już po zakończonej edycji w październiku miałam okazję być na najbardziej prestiżowym konkursie kulinarnym w Polsce, czyli Bocuse d'Or. Byłam tam w Technical Team, taka pomoc. Miałam zadanie prezentować dania konkursowe publiczności, więc, więc super w ogóle, dla mnie to był zaszczyt być tam i najpiękniejsze co było tam, <laughs> najpiękniejsze tak powiem, ale no po prostu ja spełniłam tam jedno z marzeń, ponieważ naj, moim największym autorytetem kulinarnym jest Karol Okrasa. I on był na tym konkursie Bocuse d'Or i jak ja go zobaczyłam, ja po prostu ja zaczęłam płakać, jak to ja, ja, ja po prostu się trzęsłam. No i był moment, że ja się wstydziłam po prostu zagadać, zapytać o zdjęcie i on sam po prostu <laughs> widział to i on do mnie zagadał, ja po prostu już cała czerwona. Zaczęliśmy rozmawiać. Na końcu w ogóle konkursu Zaproponował mi, żebym wyszła z nim na wyłonienie zwycięzców, więc pełniłam taką funkcję, że stałam obok niego, trzymałam koperty. To był dla mnie taki zaszczyt, że sam Karol Okrasa, po prostu, że ja stoję przy Karolu Okrasie. To było... Do tego zaproponował mi staż we własnej restauracji, który odbędę w tym roku, tylko, tylko skończę maturę, ja jadę do Warszawy. Do, do, ja... Tak, i, i, i jeszcze dzięki Akademii miałam okazję być na Made for Restaurant w Krakowie i kolejne marzenie spełnione, czyli miałam własny live cooking, gotowałam na żywo przed publicznością na targach Smaki w Warszawie. Ja, ja nie wierzę, że przez ten rok spełniłam tyle marzeń. Ja jestem niesamowicie wdzięczna. Wdzięczność, wdzięczność i jeszcze raz wdzięczność.
Widzę, że te wspomnienia wywołują w tobie duże emocje, więc teraz przejdziemy trochę do innej sprawy.
Dokładnie.
Teraz mam takie pytanie praktyczne, które myślę, że pomoże wielu naszym czytelnikom. I wcielamy się w taką rolę, że ja zapraszam znajomych na jakąś wieczorną posiadówkę.
Okej.
Nie chcę robić żadnych dań głównych przy pięknie nakrytym stole. Chcemy po prostu usiąść sobie w salonie, przy kanapach. Co najlepiej zrobić do jedzenia?
Na luzie, na luzie, tak. Okej, to ja tu pójdę w klasykę. Ja jestem wielką fanką serów, więc zawsze na imprezie u mnie musi być deska serów, wędlin. Nie ma co oszczędzać na jakości, lepiej kupić takie fajne jakościowo składniki. Do tego ja jestem estetką, ludzie jedzą oczami, także do tego jakieś truskaweczki, winogrono, orzechy włoskie. Fajne inspiracje są, polecam wszystkim na Pinterestie, można sobie zobaczyć, jak ten układ deski sobie tam rozporządzić, to jest na pewno to. Do tego mogłabym y, też polecić tartinki z ciasta kruchego, bo można je szprycować tak naprawdę wszystkim. Po wytrawne rzeczy, po słodkie rzeczy. Jeśli chodzi o wytrawne, może być to hummus, jakieś pasty, wege smalczyki, guacamole. Swoją drogą uwielbiam awokado, uwielbiam. Na słodko może być to jakiś krem na bazie śmietanki, czekolady, tak zwany ganache, mus z owoców, do wyboru, do koloru. Tak samo jest z ptysiami. Ja jestem również wielką fanką ciasta parzonego, eklery, ptysie. Można je faszerować również tymi składnikami, więc ktoś woli na wytrawnie, na słodko, to można róż, różnie pomieszać. Myślę, myślę, że to by znikło w mgnieniu, by znikło w mgnieniu oka.
Czyli najlepiej sprawdzą się takie porcje, które można wziąć do ręki i od razu zjeść.
Tak, ja jestem wielką fanką właśnie małych porcji, uwielbiam tworzyć finger foody, właśnie takie przekąski, przystawki, amuse-bouche. Amuse-bouche to jest taka mała przystaweczka jeszcze przed przystawką, jeśli chodzi o menu degustacyjne. Uwielbiam właśnie małe porcje, to jest mój taki konik. No.
To właśnie w tej pracowni rodzą się prawdziwe talenty. Mieliśmy tutaj przykład Wiktorii i Julity, które wystąpiły w naszych odcinkach. I jak to jest z rekrutacją tutaj u Państwa?
Mhm.
Rekrutacja w naszej szkole już od jakiegoś czasu odbywa się na kilku kierunkach. Głównie rekrutujemy do technikum. Oczywiście jednym z ważniejszych kierunków dla nas sztandar, takich sztandarowych jest technik żywienia usług gastronomicznych, kierunek, który właśnie dziewczyny też kończą w tym roku. Ale mamy też inne kierunki dla uczniów, którzy są zainteresowani gastronomią. To jest technik, żywie, technik technologii żywności o specjalności cukiernik oraz technik przetwórstwa mleczarskiego. Zapraszamy też uczniów, którzy bardziej widzą się w branży hotelarsko-turystycznej, bo mamy kierunki takie jak technik hotelarstwa i technik organizacji turystyki. Tych, którzy bardziej widzą się w dziedzinie ekonomii, zapraszamy do technika ekonomisty. Zapraszamy także do technika handlowca. Jeśli tutaj już mówię do przyszłych ewentualnie kandydatów do naszej szkoły, jeśli chcielibyście przyjść do nas do szkoły i zobaczyć, jak wyglądają zajęcia praktyczne, czy na gastronomii, czy też na zupełnie innym interesującym Was kierunku, dajcie znać. Napiszcie do nas na sekretariat małpa z t z cztery kropka ostroleka kropka edu kropka p l, że chcecie przyjść do nas do szkoły, że chcecie zobaczyć zajęcia, jakie zajęcia, jaki kierunek Was najbardziej interesuje, a my już w odpowiednim czasie się do Was odezwiemy i serdecznie Was na takie zajęcia zaprosimy. Także zapraszam do czwórki.
To zmierzamy już do końca naszej rozmowy. Za chwilę matura i koniec szkoły średniej. Jakie masz plany na przyszłość?
Jakie mam plany, jeśli chodzi o maturę? Trzymajcie kciuki. <laughs> Teraz mam taki właśnie zastój, jeśli chodzi o, o tą moją karierę kulinarną, ale po maturze ruszam na grubo. Pierwsze co, chcę się wyprowadzić do Warszawy, chcę wycisnąć z niej jak najwięcej, odbyć zaplanowane staże gdzieś tam, zacząć pracę w gastronomii, tak na grubo, na grubo. Nie chcę się ograniczać też do jednego miejsca, że, że, żebym... Nie chcę być po prostu uziemiona w jednej restauracji na parę lat, chcę po prostu jeździć, zwiedzać i doświadczać. A od października, o tym nie wspomniałam wcześniej, planuję studia. Mogę powiedzieć, że wygrałam taką wejściówkę dzięki Akademii na, na, na studia na kierunku hotelarstwo i gastronomia, także chcę sprawdzić swoich sił również na studiach, połączyć to z pracą, ogólnie rozwój, rozwój. Chcę po prostu być lepszą wersją siebie, chcę być dobra w tym, co robię, bo uważam, że jeszcze jestem bardzo, bardzo malutka i to dopiero początek mojej kariery. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej.
I tego Ci życzymy.
Dziękuję bardzo.
I dziękuję Ci bardzo, Wiktoria, za rozmowę. To był kolejny odcinek cyklu Młodzi z pasją. Oczywiście nie wychodzimy jeszcze z tematu gastronomicznego, czeka nas teraz deser.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję.